Czy masz już serdecznie dość tego, że Twoje dziecko bardzo niechętnie się uczy, że niechętnie chodzi do szkoły, że co chwilę zapomina o tym, że należy zrobić zadanie domowe, czy też przygotować się na jakąś kartkówkę? Jeżeli irytuje Cię to, że każdego wieczora Ty dosłownie stoisz nad tym swoim smykiem i pilnujesz właśnie, żeby zrobił zadanie domowe, żeby nauczył się na sprawdzian, rodzi to rozmaite konflikty między Wami i chcesz dowiedzieć się wreszcie, co zrobić, żeby raz na zawsze pozbyć się tego typu problemów, żeby Twoje dziecko zaczęło w całkowicie inny sposób podchodzić do tematu szkoły czy też nauki, to koniecznie obejrzyj do samego końca to, co mam Ci dzisiaj do powiedzenia. Mam dla Ciebie 4 konkretne, bardzo rzeczowe porady, które powiedzą, dzięki którym będziesz wiedzieć, jak zmienić ten stan rzeczy. Ja jestem psychologiem dziecięcym i bardzo często właśnie w pracy z moimi klientami i ich dziećmi wprowadzałem metody, które Ci za chwilę przedstawię i one zawsze przynosiły bardzo dobre, bardzo pozytywne rezultaty. Więc jeżeli Ty również chcesz coś zmienić w swoim domu, w swoim życiu, wysłuchaj koniecznie to, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Pierwsza sprawa, absolutnie kluczowa, jest taka, że Ty musisz pojąć, co zabrzmi być może dla Ciebie paradoksalnie i być może nawet spowoduje, że w pierwszym momencie uznasz, że oszalałem, ale musisz tak naprawdę pozwolić dziecku wziąć odpowiedzialność za swoją naukę. To znaczy, ty nie możesz robić tak, że każdego wieczora właśnie nad tym swoim smykiem stoisz i go pilnujesz. Wtedy twoje dziecko po prostu dochodzi do takiej sytuacji, że to tobie zależy, a nie jemu, a ma być dokładnie na odwrót. To twojemu dziecku ma zależeć bardziej niż tobie. I w momencie, kiedy ty zawsze przypilnujesz, żeby właśnie jakieś zadanie domowe zostało zrobione, kiedy idziesz i się tłumaczysz za dziecko tam do pani nauczycielki, dlaczego coś tam właśnie nie wyszło, dlaczego nie miało zadania, dlaczego dostało jakąś jedynkę. Jeżeli po prostu ty tak naprawdę bierzesz na siebie problemy dziecka, to ono nie ma najmniejszych szans, żeby kiedykolwiek nauczyć się tej odpowiedzialności. I to, co ja ci tutaj radzę zrobić, to tak naprawdę w pewien sposób się wycofać i dać dziecku taką możliwość, żeby samo się tym zajęło, ale również żeby ponosiło konsekwencje tych swoich czynów. Czyli jeśli czegoś tam nie zrobi, dostanie pałę, to niech samodzielnie tłumaczy się w szkole, niech gdzieś tam samodzielnie ponosi te konsekwencje. I oczywiście ja rozumiem, że może zdarzyć się tak, że dziecko absolutnie dalej nic nie będzie sobie z tego robiło, a przecież nie może nagle zrezygnować z nauki, czy tam wylecieć ze szkoły, no nie chcesz takiego scenariusza. Więc to, co ja Ci radzę, to wyciągać konsekwencje wobec dziecka, jeżeli ono całkowicie zaniedba ten temat. Rozumiesz, jest duża różnica pomiędzy Pilnowaniem osobistym każdej takiej rzeczy, staniem nad dzieckiem właśnie kiedy ono robi zadanie, bądź co gorsza pisaniem za nie jakichś wypracowań. To jest już absolutnie karygodny błąd, to jest chyba najgorsze, co ty możesz zrobić, tak? Więc jest duża różnica pomiędzy czymś takim, a dajmy na to zabieraniem dziecku jakichś przywilejów, dlatego że nie wywiązuje się ze swoich szkolnych obowiązków, tak? Czyli jeżeli twoje dziecko dostanie jakąś jedynę, no to nie ma problemu, żeby dajmy na to na dzień czy dwa skonfiskować mu telefon, tak, i powiedzieć, że go oddasz w momencie, kiedy tą ocenę poprawi, tak, albo postawić jakieś proste reguły, tak, to znaczy, że będzie mogło właśnie zająć się gdzieś tam zabawą, będzie mogło pograć na komputerze, czy wyjść pograć w piłkę, dopiero jak zrobi to swoje zadanie domowe. Rozumiesz? Jest duża różnica, że ty poniekąd przypilnujesz, żeby ono zajęło się tymi obowiązkami i dopiero później mogło przejść do jakichś przyjemności, tak? A pomiędzy tym, że ty dosłownie każdą gdzieś tam linijkę kontrolujesz, co to twoje dziecko pisze i osobiście sprawdzasz, co było zadane, tak? Więc tak się troszkę wycofaj i daj dziecku miejsce na to, żeby ono przejęło tą odpowiedzialność i tak jak mówię, mniej gadaj, nie powtarzaj w kółko jak Katarynka, że trzeba się uczyć, nie pytaj po 50 razy, czy zadanie domowe zostało już zrobione. Tak, po prostu jeżeli dziecko zawali, zaniedba te swoje obowiązki, no to zabieraj przywileje bądź wyciągaj po prostu jakieś konsekwencje z tego. Tak, więc to jest absolutna podstawa. Druga rzecz, którą bardzo serdecznie Ci radzę, to jest nauczenie dziecka, w jaki sposób się w ogóle uczyć. Nauczenie go, jakie są metody szybkiej i efektywnej nauki. I zdradzę Ci tutaj jeden sekret. To, co robi większość ludzi, to, co ja robiłem przez większość swojego życia, a przez parę tych szkół się przewinąłem, tak, metoda uczenia się polega głównie na tym, że czyta się jakiś rozdział w książce raz bądź wielokrotnie i ewentualnie zakreśla najważniejsze fragmenty. A wszystkie <laughs> badania mówią, że to jest chyba najmniej efektywna metoda nauki, jaka do tej pory powstała, mimo że większość ludzi właśnie to stosuje. Trzeba zrozumieć, w jaki sposób działa nasz mózg, w jaki sposób on przyswaja informacje. To jest często nieintuicyjne. Dzięki temu w momencie, jak to wszystko zacznie lepiej wychodzić, tak? Dziecko zobaczy, że zacznie stosować te metody i będzie musiało poświęcić znacznie mniej czasu, żeby dostać znacznie lepszą ocenę, no to również to będzie dla niego motywujące. Jeżeli chcesz poznać konkretne metody szybkiej, efektywnej nauki, poszukaj ich u mnie na kanale. Ja odcinek czy dwa na ten temat kiedyś nakręciłem, albo jeżeli chcesz, żebym zrobił takie jedno duże podsumowanie, żebym nakręcił nowy odcinek na ten temat, to napisz to w komentarzu. Jeżeli zbierze się 50 komentarzy, w których właśnie o to mnie prosicie, żebym zrobił takie podsumowanie, to ja od razu przejdę do rzeczy i taki właśnie odcinek zrealizuję. Tak? Ale zainteresuj się tym i po prostu pokaż swojemu dziecku, jak robić to dobrze, jak robić to efektywnie.
Okej, trzecia sprawa jest taka, że ty musisz, i to właściwie dotyczy zarówno ciebie, jak i twojego dziecka, tak? Czyli trzeba zrozumieć taką kwestię, że tak naprawdę, okej, jak się jest w pierwszej, drugiej klasie podstawówki, no to można mieć same piątki czy tam szóstki, można cały ten materiał opanować, jest to możliwe, ale im dziecko jest starsze, im tak naprawdę więcej szkoła narzuca, no to w pewnym momencie nie można już być alfą i omegą, nie można być geniuszem ze wszystkiego, za wszystkim nadążyć. Nawet jeśli jakiemuś dziecku się uda, to bardzo często dzieje się to kosztem też jego dzieciństwa, no bo nie o to chodzi, żeby dziecko gdzieś tam nigdy nie wychodziło pograć w piłkę, bo cały czas się uczy. Absolutnie nie o to chodzi. Jeżeli nawet będzie miało świetne oceny, a przez to zaniedba swoje relacje z rówieśnikami, no to tak naprawdę to jest gra nie warta świeczki. Nie należy czegoś takiego robić. I trzeba po prostu zrozumieć, że niestety, ale współczesna polska szkoła wymaga od dzieci zbyt wiele, tak? Chcą jakby, niestety system jest trochę przestarzały, nieefektywny, dzieci są tak stawiane w takiej sytuacji, że muszą, zbyt wiele zadania im się zadaje, zbyt dużo się muszą uczyć, to jest bardzo dużo pamięciówy, a nie jakiegoś takiego zrozumienia. No i niestety nie da się tego wszystkiego ogarnąć. I z jednej strony ty musisz to zrozumieć i nie możesz wymagać od swojego dziecka, że będzie miało same piątki, a z drugiej strony musisz to wytłumaczyć swojemu dziecku, dlatego żeby ono też nie chodziło po prostu sfrustrowane, że nie nadąża. I ja bardzo serdecznie radzę ci takie dogadanie się ze swoim smykiem. To znaczy, kiedy już mu właśnie wytłumaczysz to, że niestety, no tak, że oczywiście zachęcasz, staraj się, ale to jest normalne, że nie jest się geniuszem ze wszystkiego i że wszystkich tych informacji tak naprawdę nie da się spamiętać. Zawrzyj z nim swego rodzaju układ, to znaczy niech twoje dziecko skupi się na przedmiotach, które najbardziej lubi, na tym, co najbardziej go interesuje, na jakichś swoich pasjach, no bo zobacz, jeżeli twoje dziecko, a zdarza się to na szczęście coraz częściej, w młodym wieku, dajmy na to, zafascynuje się programowaniem, to tak naprawdę jeśli chodzi o jakieś przełożenie na jego przyszłość, no to jeżeli ono skupi się na tym programowaniu, to znacznie bardziej mu to pomoże niż kiedy na przykład będzie miało same piątki z polskiego, więc no, też warto nieraz wspierać pasję dziecka kosztem nawet jakichś przedmiotów szkolnych, więc dogadaj się ze swoim smykiem, że pewne przedmioty ty przymkniesz oko, zgodzisz się na to, żeby ono się tak powiedzmy prześlizgnęło na pół gwizdka, tak? No nie mówię tutaj o tym, żeby nie kończyło klas, czy żeby miało same jedynki, ale że po prostu nie wymagasz tam jakichś najwyższych ocen. Niech dziecko się skupi na swoich pasjach i na jakichś przedmiotach, które bardziej lubi i rzeczywiście do nich się przyłoży. I wierz mi, podziękuję Ci za to, to świetnie wpłynie na jego motywację, na jakąś taką nić porozumienia między Wami i tak naprawdę to jest jedyne sensowne rozwiązanie w tej sytuacji, no ponieważ niestety, ale nie dasz rady zmienić jako rodzic systemu edukacji, który panuje w naszym kraju, a tak naprawdę w większości krajów świata. Kolejna sprawa, o której chcę Ci powiedzieć. Nie zachowuj się tak, jakby szkoła była absolutnie najważniejszym tematem na świecie i jedyną istotną kwestią, która się dzieje dookoła. Co tutaj mam na myśli? Jeżeli twoje dziecko wraca do domu i od razu słyszy, a jaką ocenę dostałeś, tak? A co tam było zadane, co było w szkole i ty potrafisz tylko i wyłącznie nawijać o tej szkole ze swoim dzieckiem, no to nic dziwnego, że ono dostanie po prostu szału i się zbuntuje, że będzie miało dość tej śmierdzącej szkoły, no bo przecież ile można. Skup się na tym, żeby raczej poznać swoje dziecko, żeby nawiązać z nim taką prawdziwą nić porozumienia, żeby wasze rozmowy były normalne, tak? To znaczy zamiast sztampowo rozmawiać właśnie tak ze swoim dzieckiem, robić takie spytki, że właśnie jak było w szkole, jaką ocenę dostałeś i czy masz już zrobione zadanie domowe, tak? To raczej zapytaj o coś konkretnego, czy pogodziłeś się już ze swoim przyjacielem Kamilem, tak? Albo czy rzeczywiście pojedziecie za tydzień na tą wycieczkę, jak przygotowania. Rozmawiaj z dzieckiem tak naprawdę na normalne tematy, a nie tylko o tej szkole. Opowiedz, co tobie się dzisiaj przytrafiło, co ci się śniło. Tak? Nawiążesz w ten sposób z dzieckiem nić porozumienia i również kiedy pojawią się jakieś problemy, kiedy trzeba będzie szczerze, no właśnie, chociażby o tym porozmawiać, że gdzieś tam musi się troszkę podciągnąć w szkole, no bo właśnie, system nie jest doskonały, ale jednak musi przez niego przejść. Nawet jeśli jest nieefektywny, no to mimo wszystko chodzenie do szkoły, uczenie się bardzo rozwija i nie można tego pominąć. Jest to niezwykle ważny element w życiu każdego człowieka i musisz po prostu to swojemu dziecku uświadomić. No musisz mimo wszystko jednak od niego wymagać, że ono weźmie na siebie odpowiedzialność za szkołę i że podejmie to wyzwanie i że będzie radzić sobie z tym samodzielnie, a nie będzie tego wszystkiego na ciebie przerzucać. Bo pamiętaj, tak naprawdę i tak w pewnym momencie rozbije się to o coś takiego, że to twoje dziecko musi zechcieć, musi podjąć taką decyzję i się wyłożyć. Przyłożyć. Nie jesteś tak naprawdę w stanie zmusić swojego smyka. Rzeczywiście możesz nad nim stać, wtedy tobie się wydaje, że masz jakąś kontrolę i się uczy, ale jeżeli to będzie w takiej atmosferze właśnie niefajnej przymusu, no to twoje dziecko i tak zrezygnuje ze szkoły, kiedy tylko system mu na to pozwoli, nie będzie chciało iść na studia, kontynuować nauki, bo to wszystko od samego początku będzie na siłę. Więc ty i tak nie jesteś w stanie tutaj nic zmienić i tak jak mówię, najlepsze co możesz zrobić, to właśnie oddać dziecku odpowiedzialność, troszkę się wycofać. I jednocześnie pamiętaj też o tym, że ty musisz cały czas zapewniać swoje dziecko, że jeżeli czegoś nie rozumie, jeżeli będzie potrzebowało jakiegokolwiek wsparcia, no to wtedy może i powinno wręcz do ciebie przyjść i ty pomożesz, tak? To znaczy, żeby twojemu dziecku nie pomieszało się w głowie, że to, że ty nagle nad nim nie stoisz, nie oznacza to, że ty nie zechcesz pomóc, tak? Tylko ono wtedy samo ma się zainteresować, przyjść po tą pomoc i pokazać konkretnie, co ty masz mu wytłumaczyć. Podpowiadaj też dziecku różne takie, no właśnie, łatwe sposoby, które pomogą mu zorganizować to życie, tak? Niech założy sobie jakiś kalendarz, w którym będzie na przykład notowało, kiedy ma jakiś sprawdzian, kartkówkę, z jakich przedmiotów było zadanie domowe, żeby twój smyk nie wykładał się na takich głupotach, że rzeczywiście zapomni, że było zadanie z biologii, no bo po prostu zapomniał o tym, że było, tak? Wytłumacz mu, że to jest taka iluzja, że będziemy wszystko pamiętali i że tak naprawdę trzeba sobie to wszystko notować, najlepiej w jednym miejscu i wtedy tego problemu po prostu nie będzie. Mam dla Ciebie jedną niespodziankę. W przyszłą sobotę, 30 listopada 2019 roku, punktualnie o godzinie 21, poprowadzę dla Ciebie całkowicie darmowe szkolenie przez internet, na którym będę opowiadał, w jaki sposób radzić sobie z histerią dziecka. To znaczy, co robić w momencie, kiedy dziecko gdzieś tam poprzez płacz, krzyk, tupanie nogami, walenie białymi piąstkami w podłogę będzie po prostu próbowało zmusić Cię do zrobienia czegoś. Czy to, żeby coś mu kupić, czy to po prostu będzie chciało na tobie wymusić, żeby spędzić z nim trochę czasu, nieważne. Powiem Ci krok po kroku, jak reagować w takiej sytuacji, żeby, krótko mówiąc, wykorzenić takie niefajne zachowania u Twojego smyka. Wytłumaczę Ci, skąd w ogóle coś takiego się wzięło, jak rodzic, skądinąd przecież kochający i starający się, sam uczy swoje dziecko reagowania w taki histeryczny sposób. Powiem Ci, jak to wygląda właśnie z perspektywy psychologa. Jeżeli chcesz wziąć udział w tym całkowicie darmowym szkoleniu, które nie będzie powtarzane ani nie będzie nagrywane, zarejestruj się koniecznie poprzez link, który znajduje się pod tym materiałem wideo. Kliknij w link, wpisz tam swoje imię, swój adres e-mail, kliknij przycisk, żeby to do mnie wysłać. I ja najpóźniej w dniu szkolenia odeślę Ci maila z zaproszeniem i linkiem do tego wirtualnego pokoju konferencyjnego. Tak jak słyszysz, to jest przez internet, więc bardzo mało wysiłku będzie od Ciebie wymagało to, żeby wziąć udział, a weź też pod uwagę, że zazwyczaj za tego typu szkolenia trzeba zapłacić przynajmniej paręset złotych. To jest darmowe, więc szkoda nie skorzystać. Jeżeli chcesz umówić się na konsultację ze mną, jeżeli krótko mówiąc potrzebujesz mojej osobistej pomocy, to również pod tym wideo znajdziesz Link, w którym są wszystkie informacje, które musisz mieć, żeby właśnie się ze mną na takie konsultacje umówić. Jeżeli podobało Ci się to, co powiedziałem, jeżeli chcesz, żebym kręcił dla Ciebie więcej tego typu filmików, to koniecznie kliknij łapkę w górę, napisz komentarz, udostępnij to, prześlij w mailu swoim znajomym. W ten sposób bardzo mi pomożesz, bo po prostu pomożesz mi dotrzeć do większej liczby rodziców z tym moim przekazem, a mi na tym bardzo, ale to bardzo zależy. Bardzo mnie to również motywuje do mojej pracy, więc im więcej osób będzie mnie oglądało, tym więcej będę nagrywał. Dzięki Ci raz jeszcze za wysłuchanie mnie i do zobaczenia. Cześć!